Szalom i witajcie ponownie w Izraelu z Aliną. Dziś przyjechaliśmy na pustynię Negew w samym środku burzy piaskowej, ponieważ mamy dziś specjalny odcinek z okazji Dnia Ojca tutaj w mieście patriarchów Beer Szewie. A na tak wyjątkowy dzień musimy mieć gościa jeszcze bardziej wyjątkowego, więc chcę, żeby wszyscy przywitali się szalom z doktorem Jerzym, moim tatą. Szałom!
Nie mógłbym mieć, moi drodzy, większego szczęścia niż dzielić Dzień Ojca z Aliną. I jeszcze jedno, dzielić się z wami wszystkimi tą wspaniałą ziemią, która jest ziemią ojców wiary. Abraham, Izaak i Jakub.
Więc kochani, mamy tu wiele historii i archeologii do odkrycia w tym biblijnym mieście. Więc jeśli jesteście gotowi, zaczynajmy. Historia naszego patriarchy, naszego ojca wiary Abrahama zaczyna się mniej więcej trzy tysiące siedemset do trzy tysiące osiemset lat temu, ale bardzo daleko stąd, w krainie zwanej Ur Chaldejskie, która dziś znajduje się w Iraku. To było ważne miasto ze wszystkimi luksusami starożytnego świata, ale Bóg przychodzi do Abrahama i mówi do niego: Lek, lecha, mercecha, umamoladetecha, umibajtawicza, alarec, asher. Pan powiedział do Abrama: wyjdź ze swojej ziemi, ze swojego rodzinnego kraju i z domu swego ojca do ziemi, którą ci wskażę. Bóg mówi do Abrahama, aby opuścił dom swoich rodziców, swoją rodzinę, swój lud, swoją kulturę, cały komfort, cały świat, który znał i poszedł do ziemi obiecanej. A Abraham zamieni wszystko, co fizyczne, cały swój majątek na świat duchowy i wyruszy w długą i niebezpieczną podróż. I on odbędzie podróż z Ur Chaldejskiego aż do ziemi Kanaan, ziemi obiecanej. A my jesteśmy teraz tutaj i pierwsze pytanie, które się pojawia, zwłaszcza w taki dzień jak dziś, kiedy jest tak wielka burza piaskowa, to jak to możliwe, że to jest ziemia obiecana?
Bóg obiecuje Abrahamowi tyle wspaniałych rzeczy, a on przybywa tutaj, do ziemi, która na pierwszy rzut oka wydaje się niczym. Jest sucha, nie ma tu wody, nie ma obfitych pastwisk dla zwierząt. A teraz to, co zrobimy razem, to spróbujemy zrozumieć, jak to możliwe, że ta ziemia, która wydaje się tak zwyczajna, jest ziemią wybraną przez Boga. Odkryjmy to razem. Tato, mieszkałeś już tutaj na południu Izraela, widziałeś wiele burz piaskowych. Nie wiem, kiedy ostatnio widziałeś taką burzę, ale opowiedz wszystkim, jakie to uczucie być w środku burzy piaskowej na pustyni.
Ostatni raz przeżyłem to kilka dekad temu, a dziś Aline daje mi okazję, bym to sobie przypomniał. Czym jest burza piaskowa? I przeżyć ją. No nie wiem, czy jesteście w stanie wyczuć ten wiatr, w którym się znajdujemy, a przede wszystkim jest tu jedna, jedna widok, jakby to była w Brazylii mgła, tylko że tutaj to piasek, a z wiatrem zostajemy. Ja nie miałem żadnych problemów z oczami, ale są ludzie, którzy mają problemy z oczami. Ja mam w ustach, czuję kilka ziarenek, które są mikroskopijne, nie mają nic wspólnego z rodzajem ziaren piasku, które mamy w Brazylii.
Tak, w ustach wydaje się, że cały czas jesz piasek, to zabawne. Dzisiaj jest bardzo gorąco, niebo jest szare, ten wiaterek. Więc kochani, przepraszam też, jeśli nie macie mikrofonów i czasami słyszycie trochę wiatru, staramy się to maksymalnie ograniczyć, ale to trudne. I teraz to wszystko przypomina mi Abrahama. Abraham, wyobraź sobie, opuszcza wielkie miasto Ur Chaldejczyków, cały luksus starożytnego świata i trafia tutaj pośrodku niczego. Wszystko, co nas otacza, nie istniało w czasach Abrahama. Tutaj była dosłownie wzgórze pośrodku pustyni i Abraham przybywa tutaj, widzi to wszystko, co my teraz widzimy i ani razu się nie skarży. Widzimy tak często, jak postacie biblijne narzekają, lud Izraela na pustyni czasem narzeka, a Abraham przybywa tutaj szczęśliwy i będzie dobrze, będzie szczęśliwy z obietnicy, którą Bóg mu dał, bo nie bez powodu nazywany jest ojcem wiary. On jest pewien, że Bóg spełni to, co obiecał, że ta ziemia obiecana, mimo że na pierwszy rzut oka na to nie wygląda, również wierzy, że będzie miał ogromne potomstwo, mimo że jest już w podeszłym wieku i nie ma dzieci. I myślę, że to jest sekret Abrahama, pełna wiara, jaką miał w Boga.
Wiesz, jest coś, co bardzo mnie porusza, bardzo mnie wzrusza, że jestem tutaj. Fakt, że kiedy on tu przybył, otrzymując wskazówki od Boga, tutaj narodził się monoteizm.
To nie tylko nas wszystkich głęboko naznaczyło, ale całą cywilizację zachodnią, żydowską, chrześcijańską, muzułmańską. Wszystko zaczęło się tutaj, wszystko zaczęło się tutaj, moi drodzy.
Dokładnie, to znaczy choć Ur miało technologię, było dużym, pięknym, nowoczesnym miastem, to byli politeistami, wierzyli w wielu bogów i składali ofiary swoim bogom. A Abraham przybywa tutaj, w cudzysłowie, pośrodku niczego, do ziemi obiecanej, aby tutaj zacząć budować monoteizm. I dlatego właśnie tutaj, w Beer Szewie, rozbije swoje namioty, jak jest napisane w samej Biblii. Wtedy Abraham wziął swoich służących i wyruszyli razem do Beer Szewy. I Abraham zamieszkał w Beer Szewie.
Dobrze, myślę, że teraz po twoich wstępnych wyjaśnieniach możemy poznać to miasto. Możemy nawet zacząć od bramy.
Więc dobrze, najpierw wyjaśnijmy, że miasto ma dwa okresy historyczne. Pierwszy to czas patriarchów, kiedy rozstawiali tu swoje namioty i kopali studnie. A drugi okres to czas od królów wzwyż, to znaczy król Saul, król Dawid, król Salomon. I od tego okresu zaczniemy, więc będziemy patrzeć nie na rzeczy sprzed trzech tysięcy ośmiuset lat, jak Abraham, ale na trzy tysiące lat historii z czasów Salomona.
Są znacznie nowsze.
Znacznie nowsze, tylko trzy tysiące lat, ale zacznijmy więc od bramy miasta. Jak powiedział mój tata, dziś jest Dzień Ojca, on tu rządzi.
Ja tu rządzę.
Chodźmy. Dla ludzi, którzy przybywali do Beer Szewy trzy tysiące lat temu, to była brama wjazdowa do miasta. Miasto zostanie mocno ufortyfikowane za czasów króla Saula, aby chronić królestwo przed najazdami Amalekitów. A ta brama, jak widzimy, pochodzi prawdopodobnie z czasów króla Saula, króla Dawida lub króla Salomona. I coś, co jest archeologicznie interesujące do zobaczenia, to fakt, że jest on bardzo podobny w stylu architektonicznym do innych bram zbudowanych przez króla Salomona, takich jak brama w Gezer, brama w Hakor lub w Megiddo. Więc kochani, któryś z królów Izraela zbudował tę wielką bramę, a teraz właśnie przez bramę miasta wejdziemy do środka i zwiedzimy trochę więcej. Wow! Zobaczcie te ruiny, jak dobrze zachowało się to miasto i jak pomaga nam zrozumieć, jakie było życie w czasach biblijnych.
Zobaczcie, czym było to odkrycie archeologiczne. Dom z czterema pomieszczeniami to uczy nas, jak żyło się tysiące lat temu. To coś niezwykłego. W tym stanowisku archeologicznym, które dziś odwiedzamy, uczą nas, jak zdobywano żywność i jak pozyskiwano wodę pitną. I była to rewolucja jak na tamte czasy, trzy tysiące lat temu.
Beer Szewa pojawia się trzydzieści trzy razy w Biblii i wielokrotnie pojawia się wyrażenie od Dan do Beer Szewa, ponieważ Dan było miastem na północnym krańcu Izraela, a Beer Szewa znajdowała się tutaj, na południowym krańcu. To tak jakby w Polsce użyć wyrażenia od Helu do Zakopanego. Ale jeśli spojrzymy na mapę Izraela, Beer Szewa nie jest dziś południowym krańcem Izraela i również nie była nim w wielu okresach biblijnych. Jedną rzecz, którą musimy zrozumieć w odniesieniu do mapy Izraela, jest to, że ona bardzo się zmienia na przestrzeni czasu. Ziemia, którą Bóg obiecał dwunastu plemionom Izraela, będzie się powiększać i kurczyć na przestrzeni czasu. Część ziemi obiecanej znajduje się tam, gdzie dziś jest Jordania. Musimy więc zrozumieć, że granice się zmieniają, ale przez długi czas Beer Szewa była ostatnim dużym miastem na południu Izraela. A teraz chcę Was zaprosić do zejścia do podziemi Beer Szewy. Czym jest to miejsce? To jest ogromny system wodny zbudowany w epoce żelaza, czyli w czasach królów Izraela około trzech tysięcy lat temu. Wejdźmy więc do systemu wodnego i zobaczmy, jak on działał. Chodźmy. Wow! Wchodząc tutaj czuję się, jakby klimatyzacja była włączona. Różnica temperatury między zewnątrz a wnętrzem jest naprawdę imponująca. To naprawdę niewiarygodne, że to miejsce pochodzi z czasów biblijnych. Zobaczcie, jaka perfekcja tej budowli.
To miejsce gromadziło wodę z burz na pustyni. Tutaj przez większość roku nie pada deszcz. Przez kilka dni, czasem jeden, dwa dni w roku, pada tutaj trochę deszczu, zarówno w tym regionie, jak i w górach Judei. I ta niewielka ilość wody zaczyna się gromadzić, tworząc burze i rzeki, które mogą zalać pustynię. Mamy nawet film na naszym kanale, w którym o tym mówimy. I ten system wodny został właśnie zbudowany po to, żeby w te nieliczne dni, kiedy woda tutaj płynie, skierować ją do kanałów i przechowywać przez miesiące, a nawet lata, jeśli to konieczne. Zobaczcie, jak imponujący jest materiał ścian. Ściany zostały pokryte czymś, co wygląda na rodzaj hydraulicznego gipsu, żeby to miejsce było całkowicie nieprzepuszczalne. Dzięki temu, kiedy woda się tutaj pojawia, nie wycieka ani nie ucieka, tylko zostaje tutaj przechowywana, jeśli trzeba, przez miesiące lub lata. To naprawdę podziemny labirynt. Kiedy myślisz, że już dochodzisz do końca, pojawia się jeszcze więcej i więcej sal. I ten bardzo skomplikowany system wodny z czasów biblijnych jest jednym z powodów, dla których Tel Beer Szewa została wpisana na listę Światowego Dziedzictwa Organizacja Narodów Zjednoczonych do spraw oświaty, nauki i kultury. Biblia mówi nam, że Abraham tutaj w Beer Szewie zasadził tamaryszek. Po hebrajsku Eszel Abraham, drzewo Abrahama. I tutaj aż do dzisiaj, w tym miejscu możemy zobaczyć mnóstwo tamaryszków. Ten tutaj też jest jednym z nich. Możemy zobaczyć, jaka jest duża, imponująca i przede wszystkim przystosowana do burz piaskowych oraz ekstremalnego klimatu tego miejsca. Woda była naprawdę kwestią przetrwania, ale za czasów Abrahama nie było wielkich cystern ani systemów wodnych. Jak widzieliśmy, one pojawiły się później. Abraham, jak opowiada sama Biblia, wykopał studnię i już w dawnych czasach było to ogromne przedsięwzięcie, a studnie były uważane za bardzo cenne, bo chodziło o życie lub śmierć. Byli nawet ludzie, którzy próbowali ukraść studnię Abrahama.
I dlatego Abraham później przysięga przed Abimelekiem, że to on wykopał studnię i od tamtej pory to miejsce nazywa się Beer Szewa. Beer Szewa oznacza Ber, studnia, a Szewa pochodzi od przysięgi. To znaczy studnia przysięgi, ponieważ Abraham przysięga, że sam wykopał tę studnię. I tutaj, tuż obok Tel Beer Szewa, znajdujemy starą studnię. Chodźcie tutaj, zobaczcie ją ze mną z bliska. A ta studnia, którą widzimy, ma sześćdziesiąt dziewięć metrów głębokości. Jest tak głęboka, że myślę, że na nagraniu nawet nie widzicie jej dna. Ale tutaj na żywo mogę je zobaczyć. I widzę, że do dziś jest w niej woda. Kochani, przepraszam, burza piaskowa robi się coraz silniejsza. Mam nadzieję, że uda nam się dziś pokazać Wam wszystko, co chcę Wam pokazać, a jest tego naprawdę sporo. Ale ta studnia, którą widzimy, pochodzi z czasów biblijnych i wielu miejscowych wierzy, że to właśnie tę studnię wykopał Abraham i że to ona dała nazwę temu miastu. Archeologicznie nie mamy pewności, ale jest to możliwe. A jeśli studnia Abrahama to nie ta, to prawdopodobnie znajdowała się bardzo blisko i wyglądała bardzo podobnie do tej. Obecnie Park Narodowy, który zarządza tym miejscem, zamontował tutaj kratę dla bezpieczeństwa, żeby nikt nie wpadł ani nie próbował nic wrzucać do studni, ale wciąż możemy zobaczyć tutaj kilka oryginalnych struktur. W dawnych czasach wrzucano tam na dół wiadra, dzbany, przynoszono je tutaj i tutaj, wylewano wodę, która się tu gromadziła, a zwierzęta mogły tu przychodzić i pić wodę. Dlaczego, pamiętacie? Abraham był pasterzem. To jest teren wypasu od czasów biblijnych. Mimo że jest tu mało zieleni, to właśnie ta odrobina zieleni, którą widzicie wokół, była tym, co jadły zwierzęta, kozy i owce. A bardziej zielone tereny były zwykle wykorzystywane do rolnictwa, więc Abraham mieszkał w namiotach, był nomadą i żył z hodowli zwierząt, a ziemia obiecana naprawdę go wzbogaci. Jeśli w Ur Chaldejskim żył bardzo dobrze dzięki bogactwu swojego ojca, tutaj całe jego bogactwo będzie pochodzić z błogosławieństwa Boga i jego własnej pracy. Więc czy to jest ta studnia, czy nie, wyobraźcie sobie wokół na tej pustyni owce Abrahama pasące się i pijące wodę.
I życie Abrahama oraz jego synów zostanie tutaj na zawsze zmienione, najpierw przez jego najstarszego syna, Ismaela, ponieważ tutaj w Beer Szewie, w regionie Beer Szewy, to właśnie tutaj Abraham wypędzi niewolnicę wraz z jej synem Ismaelem, jak jest napisane w tym wersecie. Więc Abraham wstał wcześnie rano, wziął chleb i bukłak z wodą i dał je Hagar, kładąc je na jej ramię. Dał jej także chłopca i odprawił ją. I odeszła, błąkając się po pustyni Beer Szewy. Gdy skończyła się woda z bukłaka, położyła chłopca pod jednym z krzewów, a sama usiadła naprzeciwko, oddalając się na odległość strzału z łuku, bo mówiła: nie chcę patrzeć, jak chłopiec umiera. Usiadła naprzeciwko, podniosła swój głos i płakała. Bóg usłyszał głos chłopca, a anioł Boży zawołał do Hagar z nieba i rzekł do niej: co ci jest, Hagar? Nie bój się, bo Bóg usłyszał głos chłopca tam, gdzie jest. Wstań, podnieś chłopca i weź go za rękę, bo uczynię z niego wielki naród. I Bóg otworzył jej oczy i zobaczyła studnię z wodą. Poszła więc, napełniła bukłak wodą i dała chłopcu pić. A Bóg był z chłopcem, który dorastał i mieszkał na pustyni i został łucznikiem. Ale mimo że Ismael i Hagar byli na tak niegościnnej pustyni, Bóg również ich ochroni. I złoży obietnicę Ismaelowi, że także jego potomstwo będzie bardzo liczne. I widzimy, że rzeczywiście tak się dzieje na kartach historii. Od Ismaela pochodzą Ismaelici, z których wywodzi się naród arabski, a także Palestyńczycy są potomkami Arabów. Widzimy więc, że obietnica Boga dana Izaakowi się spełni, ale także Ismaelowi. A mówiąc o Izaaku, co się z nim tutaj dzieje w tym miejscu? Jakiś czas po wygnaniu Ismaela Abraham zabierze swojego ukochanego syna Izaaka i stąd, z okolic Beer Szewy, zostanie on zaprowadzony na górę Moria, gdzie dojdzie do prawie ofiary Izaaka.
I pytanie brzmi, dlaczego ten fragment biblijny jest tak ważny? Ten fragment porusza mnie od dzieciństwa. Dlaczego? E, ponieważ to jest moment, w którym Abraham zrywa z tradycją istniejącą na świecie składania ofiar z dzieci, e, zwłaszcza własnych synów. Więc kiedy otrzymuje polecenie, by nie poświęcać swojego syna, ale zastąpić go barankiem, pokazuje to ludzki postęp na przestrzeni tysięcy lat, w którym zrywa się z okrutną tradycją zabijania dzieci w imię pewnej wiary.
Zobaczcie, ile niezwykle ważnych fragmentów biblijnych rozgrywa się właśnie tutaj, w tym regionie, nie tylko związanych z Abrahamem, ale także z jego potomkami, Izaakiem i Jakubem. To właśnie tutaj Bóg ukazuje się i rozmawia z nimi, jak jest napisane w następujących fragmentach. Potem Izaak wyruszył stamtąd do Beer Szewy i tej samej nocy ukazał mu się Pan, mówiąc: Ja jestem Bogiem Abrahama, twojego ojca. Nie bój się, bo ja jestem z tobą. Będę ci błogosławił i rozmnożę twoje potomstwo ze względu na Abrahama, mojego sługę. Wtedy zbudował tam ołtarz i wezwał imienia Pana. Rozbił tam swój namiot, a słudzy Izaaka wykopali tam studnię. I wyruszył Izrael ze wszystkim, co miał, i przybył do Beer Szewy i złożył ofiary Bogu swego ojca Izaaka. I Bóg przemówił do Izraela w nocnych widzeniach, mówiąc: Jakubie, Jakubie, a on odpowiedział: oto jestem. I rzekł: ja jestem Bogiem, Bogiem twojego ojca. Nie bój się schodzić do Egiptu, bo tam uczynię z ciebie wielki naród. I tutaj w Beer Szebie oni zostaną pobłogosławieni, oni i całe ich potomstwo. Twoje potomstwo będzie tak liczne jak ziarenka piasku na ziemi i jak gwiazdy na niebie. Bóg wysyła ich na środek pustyni, ale oni będą mieli pełną wiarę i będą dziękować Bogu nawet wtedy, gdy znajdą się w nieprzyjaznych warunkach. Ponieważ wiedzą, że ziemia Izraela, gdy jest uprawiana, rozkwita i staje się wspaniałą krainą. A dziś jesteśmy świadkami tego, jak bardzo ziemia Izraela może rozkwitać i wydawać owoce.
I dlatego uważam za tak piękne, że jesteśmy tutaj w domu Ojców Wiary, aby świętować Dzień Ojca. I chcę szczególnie podziękować mojemu tacie, doktorowi Jerzemu. Bardzo dziękuję, że tu jesteś.
Że jesteś z nami? Kochana, to ja dziękuję, moja droga córko Alino, to ja dziękuję za możliwość udziału w tym filmie, ponownego poznania tego wspaniałego miejsca, wysłuchania Twoich wyjaśnień. I chcę podzielić się z wszystkimi rodzicami, którzy śledzą Twój kanał. Z ponad półtora miliona uczestników, tylu rodziców. Serdeczne pozdrowienia dla wszystkich, wszystkiego najlepszego z okazji Dnia Ojca i spotkajmy się na pielgrzymkach w Izraelu z Jerzym.
I zanim się pożegnamy, kochani, szczególne podziękowania również dla mojego męża. Wielki buziak, Sefi, bardzo dziękuję, mimo że nie pojawia się często tutaj na kanale, zawsze pomaga i wspiera mnie od samego początku, więc bardzo dziękuję mojemu tacie i mojemu mężowi, który jest tatą naszego synka Jaira oraz wszystkim ojcom w Brazylii i na całym świecie. Wszystkiego najlepszego z okazji Dnia Ojca. Szalom, szalom, kochani.